Przy okazji, będąc na Przelewicach, właśnie otrzymałem informację, że kulki Marfish z serii Husarz w takich opakowaniach jak to, które teraz mam, w piątek zostały wysłane do testerów. Wtedy, kiedy będziecie oglądać ten film, testerzy już będą się z nich cieszyć, już będą z nimi jeździć na ryby. Gratuluję Wam wszystkim i życzę, żebyście wyciągnęli na te kulki swoje karpie życia. Największe ryby, jakie złowiliście kiedykolwiek w życiu na swoich łowiskach. Kulki Marfish z serii Husarz. Długo to trwało, to prawda, ale w końcu zaczyna się coś dziać. Testerzy już otrzymali, reszta z Was będzie mogła pewnie cieszyć się tymi kulkami w przyszłym roku. A cieszyć się jest z czego, bo każda z kulek składa się aż z trzydziestu składników. Są naprawdę bardzo dobre. To, że nam dzisiaj nie biorą ryby, to jest wina tego, że jesteśmy na Przelewicach. Żadna inna. Dobra, to taka dodatkowa informacja w tym filmie z wyjazdu na Przelewice. Takiego właśnie es em es a dostałem potwierdzającego wczorajszą wysyłę, wysyłkę kulek z serii Husarz Marfish.